Kto ty jesteś?
Na pytanie, kto ja jestem, mogę odpowiedzieć gestem i pokazać siebie palcem. Jestem, jak widzicie, malcem, należącym, no wiadomo, do gatunku sapiens homo. Jestem ssakiem, dosyć młodym, na co mama ma dowody. Mam i imię, i nazwisko, adres i to chyba wszystko. Jaki znak twój?
Jaki znak mój? Co to znaczy? Czyżby ktoś mnie gdzieś oznaczył? Czy na ciele, czy na mapie? Jak w tym wszystkim się połapie? Czy na zdjęciu w internecie, czy też w rzeczywistym świecie? No i czym? W domysłach tonę? Gwiazdką czy emitkionem? Może flagą lub symbolem?
Ja symbole inne wolę. Flagę, co ma dwa kolory i łopocze, gdy wiatr spory. No i godło z orłem białym, który nie jest biały cały. Dziób ma złoty oraz szpony. Kiedyś nie miał on korony, teraz złotą ma koronę. No i patrzy w, w prawą stronę. Pewnie ten swój profil woli. Lecz nie koniec to symboli. Tak jak każdy kraj na świecie, Polska własny hymn ma przecież. Choć śpiewają hymn piłkarze, to ja z ciastem go kojarzę, co najsłodsze jest do tego. To Mazurek Dąbrowskiego. Gdzie ty mieszkasz?
Gdzie ja mieszkam? Tu, w moim pokoju, gdzie gram, czytam i słucham przebojów. W moim domu, przy mojej ulicy, na podwórku i w mojej dzielnicy. W moim mieście, przy moim zakręcie, w moim kraju i kontynencie. Co też mój jest na mojej planecie, w galaktyce i w moim wszechświecie.
Jeśli kiedyś zamieszkam na Marsie, powiem wam po kryjomu, to też będę się chciał tam czuć jak we własnym domu. Nie chcę, żeby Ziemia była tylko dla Ziemian, Polska dla Polaków, Azja dla Azjatów, a dla Krakowian Kraków. Chcę, żeby była tak jak mój pokój, który, dodam dla ścisłości, jest zawsze otwarty dla wszystkich fajnych gości.
Fajnych gości. A w co wierzysz?
W dobrej wierze, powiem szczerze wam, w co wierzę w każdej sferze. Wierzę w różne rodzaje wolności, by można było wierzyć albo mieć wątpliwości.
Rozumiem wiarę, ale wierzę w rozum. Uwierz mi, a najlepiej zrozum.
Wierzę, że się różnimy, ale swoją drogą wierzę też, że nikt nie jest lepszy czy gorszy od nikogo.
Wierzę w przyjaciół, gdzie jestem w potrzebie, a przede wszystkim wierzę w siebie. Jaki znak twój? Michał Rusinek, Małgorzata Narożna, czyta się w księgarni lokalnie. Pozdrawiamy.
Pozdrawiam.